Hejka wszystkim w kolejnym filmiku. Dzisiaj postanowiłam, że zrobię filmik, w którym po prostu Wam e, powspominamy świat muzyczny e, w okresie pandemii, bo przecież jak wiadomo pandemia już ma roczek, już trochę więcej niż roczek. E, I e, postanowiłam, że powspominam świat muzyczny, bo on chyba najbardziej e, został już e, poszkodowany w tym, w tej całej pandemii. Jeśli się mylę, to przepraszam. E, I po prostu chciałam e, właśnie powspominać płyty, które zostały wydane w dwa tysiące dwudziestym roku. Jeśli jesteś zainteresowany, oczywiście nie wszystkimi płytami, które zostały w dwa tysiące dwudziestym roku wydane, bo e, nie dam rady tutaj w skrócie pewnie opowiedzieć o wszystkich. E, jeśli jesteś zainteresowany, to zapraszam do oglądania. Więc tak, dwa tysiące dwudziesty. Pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego, jak wiecie, zaczęła się pandemia w, w Wuhan, w Chin, w Wuhan. E, i po prostu, e, i ona się rozprzestrzeniła na cały świat. Trwa do dzisiaj, a jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy, przypomnijmy sobie. I po pro-, i dlatego postanowiłam, że w tym ro-, e, w tym odcinku powspominam płyty, które zostały podczas pandemii, e, wydane i niestety w niektórych przypadkach, e, trasy koncertowe zostały odwołane lub po prostu na, na, w ogóle nawet się ich nie pojawiły. E, oto przed Wami płyt, które przedstawię w tym odcinku. Jako, oczywiście z datami, żebyśmy powspominali to wszystko. Jako pierwszą płytę, e, którą, e, będę wspominać chronologicznie, jest to dziesiątego stycznia i została wydana, e, płyta z Rare, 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 nadal nie wiem jak to się <laughs> mówi, więc przepraszam, e, wszystkich fanów, w tym im, e, przepraszam, e, Selenę Gomez, bo o niej mowa. Jest to jej trzeci krążek, e, Seleny w s-, e, karierze so-, e, solowej. Ten album ma być, e, swego rodzaju pamiętnikiem z ostatnich lat, którym właśnie, e, się podzieliła w dziesiątego stycznia. Singlem promującym tę, e, płytę była piosenka Lose You to Love Me. Bardzo nostalgiczna i bardzo spokojna, taka jakby opowiadająca trochę w, w stronę Justina Biebera. I ta oczywiście piosenka wspięła się na szczyt listy U S A Billboard Hot sto. <laughs> Mówmy po polsku trochę. E, dziesiątego stycznia właśnie została ta wydana płyta.
Kolejną płytą, którą e, ch-, e, chcę dzisiaj powspominać, jest, została wydana siedemnastego stycznia, czyli siedem dni po, e, piosence mojej idolki. Jest, e, to, e, płyta Manic, e, która, e, wyda-, którą wydała Halsey. E, na kt-, e, na tej płycie możemy znaleźć między innymi, e, jej przebój Without Me, który znalazł się na szczycie listy najgorętszych hitów Billboardu. To trzeci krążek w karierze artystki. dwudziestego siódmego marca dwa tysiące nadal dwudziestego roku z-, e, Dua Lipa wydała Future Nostalgia. To drugi krążek, e, w karierze piosenkarki. Ukazały się trzy single promujące to wydawnictwo, czyli Don't Start Now, Physical i Break My Heart. Za to dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ukaże się Future Nostalgia Moonlight Edition, który promuje k-, e, kawałek We Are Good. dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego roku The Weeknd, e, wydał swoją After Hours, pios-, e, czyli czwarty album, e, studyjny kanadyjskiego piosenkarza. Album w Polsce uzyskał status złotej płyty. Na światło dzienne ujrzały, e, dwa single promujące materiał, czyli, e, Heartless oraz Blinding Lights. Odbędzie się również trasa koncertowa, e, jeśli dobrze pójdzie, a trzymajmy kciuki, że dobrze pójdzie i zostanie, e, trasa koncertowa, to The Weeknd zawita w, Pol-, e, w Polsce e, siódmego listopada dwa tysiące drugiego, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Krakowie. drugiego października dwa tysiące dwudziestego roku Blackpink wydał swój debiutancki album, czyli po prostu The Album. To właśnie debiutancki album w, e, koreańskiego girls bandu. Płytę, e, promował single Lovesick Girls. Ukazał się w czterech wersjach, e, wersjach fizycznych i gościnnie wystąpił. Gościnnie można usłyszeć na tej płycie Selenę Gomez, na przykład w piosence Ice Cream oraz, e, Cardi B. I ostatnią płytą, którą chcę dzisiaj powspominać, jest, e, Disco, który, e, Kylie Minogue, który został, e, który została wyda-, płyta została wydana szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Je-, to już piętnasty album, e, Kylie. Singiel promujący płytę Disco to Say Something oraz Magic.
Album zadebiutował na pierwszym miejscu y, notowania U K, U K Album Chart, stając się najlepszym debiutem dwa tysiące dwudziestego roku. A teraz pytanie do Was, jeśli wytrzymaliście do końca tego filmiku. Płyta, która została w dwa tysiące dwudziestym roku wydana, która według Was jest najlepsza? Nie z tych, które powiedziałam, ale ogólnie ze wszystkich płyt, które zostały w dwa tysiące dwudziestym roku wydane. Która według Was jest najlepsza? Która Wam się najbardziej spodobała i do której macie sentyment? Napiszcie mi w komentarzach, a ja będę lajkować. Dzięki wielkie za uwagę, dajcie łapeczki w górę i do zobaczenia wkrótce. Pa!